Donald Trump idzie na wojny, a Unia Europejska pełen, pełen bałagan posiada w swoich własnych szeregach. W Polsce, proszę Państwa, ministrowie tego rządu centrolewicowego wykłócają się na jednej z platform społecznościowych między sobą o to, czy są pieniądze na budownictwo mieszkaniowe, czy nie ma pieniędzy na budownictwo mieszkaniowe. Jest totalny chaos, totalne rozprężenie. W kluczowym czasie politycznym, strategicznym, który zdeterminuje przyszłość na najbliższe dziesiątki lat, Europa i Polska są jak jeźdźcy bez głowy i to jest dla nas bardzo, bardzo groźna okoliczność. Nie mówię, że niekorzystna, bo to wszyscy wiemy, że, że, że brak sensownego ogarnięcia u władzy jest, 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 jest niekorzystny, ale w tej sytuacji, w której właśnie Amerykanie ruszyli i będą bardzo zdecydowanie i nie tylko z przeciwnikami, ale i z sojusznikami negocjować, no to zaczyna się robić dla nas po prostu groźnie, mając takie władze, niedowładne władze, jak mamy w Polsce i, i, i w Unii Europejskiej.